St. John.
Sierżancie, dobrze cię widzieć.
Kiedy słońce zachodzi nad wyspą, zachodzi także nad życiem wielkiego człowieka. Kapitan Arturo Jimenez, nazywany przez wielu z was doktorkiem, nie żyje. Zginął u zarania naszego wspaniałego zwycięstwa. Kapitana Jimeneza zabito, zamordowano, wydarto mu życie, a jego krew wciąż pokrywa namiot, w którym ciężko pracował, całymi godzinami opiekując się chorymi, rannymi, okaleczonymi. Ogromną tragedią nie jest jednak to, że dobry człowiek niepotrzebnie stracił życie. Choć ogromnie nad tym ubolewam. Ogromną tragedią jest to, że nie da się go zastąpić. Doktor Jimenez był jedynym wykwalifikowanym lekarzem w naszych szeregach, a być może na całym świecie. Spadły mi klapki z oczu. Widzę teraz, jak wielki błąd popełniliśmy. Wypełniliśmy arkę książkami, nasionami i dyskami. Mamy mnóstwo czasopism i podręczników medycznych. Ale kto nauczy nas z nich korzystać? Czasopisma można zastąpić. Książki i encyklopedie też. Doktor Jimenez, nasz jedyny lekarz, był niezastąpiony. Pozwólcie, że pójdę opłakiwać go na osobności. Rozejść się.